Hej, z tej strony Admiros, witam was w kolejnym odcinku Soul Reaver 2. Tak, w poprzednim odcinku porozmawialiśmy sobie z Janosem Odrynem. Niestety został on zaatakowany, nie wiem, czemu mojego Reavera nie widać. Dobra, może coś się bagło, nie mam pojęcia. Tak, został on zaatakowany, niestety. Mam nadzieję, że uda mi się go uratować. Okej, tu mamy kuźnię, musimy zdobyć moc ognistą. O, świetnie, mamy zapis gry. Na to czekałem. Dobrze. Wszystko jest w porządku. Ładnie, pięknie. Nawet Reaver mój już wrócił, już go widzę. Dobra, i tu mamy tą zagadkę, tak? Krew, płomienie. Jak to rozwiązać, tak? Myślę, że nie będzie aż tak ciężko. Okej. Weźmy pochodnie. No i co się stało? Okej. Czaję, o co chodzi. Dobra. Musimy podpalić to i jak najszybciej zanieść gdzieś na górę. O, zgasło. Dobra. Nie wygląda aż tak źle. Aż tak ciężko ta zagadka nie wygląda. Myślę, że dość szybko się uda. Czyli jednak 4 rivery, nie 3. Dobra, podpaliło się. Rewelacja. Teraz takie rzeczy nam tu się pojawiły. Potrzebujemy rivera właśnie tego. Mogę go wziąć? Ciekawe. Pod wodą. Oj, chyba nie bardzo.
Może jeszcze jeden będzie. No, cholera jasna. Dobra. Tam są pochodnie, tu są pochodnie, tak? Tylko że ja tam nie doskoczę, właśnie. To jest cały problem. Że bez tego rivera ja nie doskoczę. A jak go wziąć? Wziąć. Czy tam wziąć? Whatever. No, wciskam X i nie działa. No, nie da się oczywiście pod wodą. Dobra. Mam płomień, fajnie. Stara sztuczka. Czyżby? Ciekawe. Czy zadziała? A, chyba że chwila, chwila. Coś mi się przypomniało. Weźmy sobie światełko. No, bierz. Tutaj na górze coś było. Aha, mam cię. Obniżył się poziom. Dobrze. Weźmy tego rivera. I teraz znów to samo, tak? Z tym riverem. Oj, nie, nie, nie. Albo w sumie. Czemu nie? Jak już mam tego rivera, to już mi go nikt nie odbierze. No dobra, we wszystkich się uruchomiło. Aha, one teraz do góry lecą. No dobra, ale ja potrzebuję płomień zanieść. Chyba że ten, co tutaj rzuciłem, jeszcze jest. Nie, zgasł niestety.
I hyc. A, chciałem Reavera podpalić, tak. Przyzwyczajenia z Soul Reavera jedynki niestety. Tam można było podpalić Reavera swojego. Dobra. O, widać, tutaj cały czas leci nam powietrze. Więc nie powinno być z tym problemu. No, dolecę czy nie dolecę? Doleciałem fartem, ale się udało. No i co teraz? Podpaliłem. Dziwne rzeczy się dzieją. Strasznie dużo tu krwi się zrobiło nam. No, naprawdę dużo. Tutaj znowu pyknąć. No, pyknij. No. Ale chyba jeszcze czegoś brakuje. Dobra, muszę tutaj na pewno polecieć. Teraz tutaj. I chyba tutaj już, tak? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Dobra, zapiszę sobie. Tak, na wszelki wypadek, bo to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, wracamy do zagadki. Tu się pali. Czyżbym miał stąd jakąś pochodnię wziąć? Czyżby, czyżby? Nie mam pojęcia niestety.
Pyk. Tylko gdzie ja mam się dostać? To jest dopiero pytanie. Dobra, chyba już mniej więcej kminie, o co chodzi. No, niech się podwyższy jeszcze ten poziom wody. Weźmy to. Najpierw to upuszczę. No, dawaj. Okej. Spokojnie, damy radę. Albo i też nie. Nie, wszystko będzie dobrze. Będzie dobrze, czuję to. Czuję, czuję. A gdzie jest moja pochodnia? The fuck? No naprawdę, teraz to nie wiem, o co chodzi. I co robię źle. Tu się przecież pali. Aha. Co to jestem ja? Czy co? Taki niby podobny do tego Raziela. Dobra, znowu włączyłem. Dalej nie kminię, o co w tym chodzi. No, pięknie. Lepiej być nie mogło.
No, niech się podniesie. Ładnie, poziom wody. Nie, chcę to upuścić. O, dobra. Znikło. Oj, nie trafiłem. Okej, to jeszcze raz. Podpalamy. I lecimy. Okej, tym razem spróbuję to ostrożnie zrobić. Aha, dobra, zgasło mi. Już kminie. Ta pochodnia mi nie może zgasnąć. Tylko że tu się leje. Ze wszystkiego. Ha. No, dobra, dobra. Mhm. Jeszcze jedna próba. W końcu kiedyś się uda. Jak to się mówi. Próbuj aż do skutku. Okej, mamy płomień. Jest dobrze. Podpalmy. Yes! Sukces! A więc jednak są 4 rivery.
I plunged the Reaver into that furnace and forged the blade with elemental fire. With the Reaver thus imbued, I was now armed to unlock the elemental barrier and rescue Janos from his executioners.
No, trochę za późno na ratunek. O, jeszcze mi się życie zwiększyło, pięknie. Zapiszę sobie grę przed tym. No to mamy wszystkie 4 rivery. Bomba! Na ratunek! Janos wytrzymał jeszcze trochę. Ale coś czuję, że marna będzie jego śmierć, niestety. Chociaż mam nadzieję, że nie zginie tutaj.
Hold him! Look at his black heart. How it still beats.
The fiend intends to bury us alive! Raziel, we must get out of here!
Remember the sword!
Forgive me. I'm sorry. I failed you.
No, Raziel. Perhaps this was my true purpose. Simply to save your life this once.
While I have taken yours.
Embrace your destiny, Raziel. You must reclaim the Reaver. It was forged for you and you alone. Without it, there is no hope.
As I backed away from Janos's body, I was overwhelmed by a sense of self-loathing so deep I could barely contain it. In that instant, I rejected all that I ever was, and embraced the role Janos had safeguarded for me so patiently throughout the centuries. I knew then what I had to do, the task for which I was uniquely prepared. I would pursue the Sarafan dogs to their loathsome fortress and avenge Janos Audron's murder. Moebius would pay dearly for his treachery, and my Sarafan brethren would reap the horrors they had sown. I would retake the stolen Reaver, which was rightfully mine. And finally, when all these debts had been paid, I would reclaim Janos Audron's heart from their filthy, unworthy hands. If the heart was truly imbued with the power to restore vampiric unlife, its highest purpose was clear to me. I would restore the heart to Janos, and thus undo the vile crime committed by my abominable former self.
Okej, czyli ten człowiek, którego widzieliśmy na przerywniku filmowym, był to Raziel w postaci człowieka. Czujecie to? Wow, po prostu bania mała. Doszło do takiego paradoksu. Dwóch Razielów w jednym miejscu. Prawie się spotkali. Wow, aż spadłem normalnie. Dobra, jak tam wejść teraz? Po prostu niesamowite. Teraz Raziel chce się zemścić na wszystkich, na Sarafanie oraz na innych. No chyba na samym sobie też, o ile dobrze zrozumiałem. Po prostu wow. I co, lecimy chyba teraz do wioski. Spotkać się z samym sobą. Lub też nie.
We've been expecting you, little Raziel.
So, these demonic pests were not merely the product of Nosgoth's corrupted future, for here they were, hurtling back over 5 centuries to pursue me. These creatures, I suspected, were minions of the unseen forces that had hoped to control me. This was the tangible expression of their displeasure. These demons were unleashed as the penalty for my disobedience.
Gincie.
Twarde są, muszę przyznać. Robaczki. Ale nie aż tak twarde jak ja oczywiście. Hehe. Dobra, normalnie w dół. O, jeszcze. Nie za dużo ich tutaj. A ten umie tylko ziać. No coś czuję, że może ich być tutaj więcej. Okej, tu jest chyba przejście. O. Jeszcze? O nie. Za dużo ich tutaj.
Do you really think you can save Nasgoth? Let me enlighten you, poor Raziel.
No problemo. Jeszcze jakiś? Jeszcze jeden, dobra. Zaraz się nim zajmę. No i zginę. Ui, umieramy. Niestety taki był mój los. Musiałem tutaj zginąć, bo nie jestem aż tak dobrym graczem. Dobra. Nasycić się. Dobra. O, nie wyjdę tędy. A to ciekawe. Więc gdzieś tutaj musi być portal. Mogę? Nie mogę. Myślałem, że mogę wziąć. Dobra, już widzę. I teraz się zrobiła kupa. Ha. Tędy się nie da. No a gdzie wyjście? Ktoś mi powie? Czy nie? Nie, tam to ja nie doskoczę. Niestety.
O, tutaj doskoczę. No co jest, nie mogę się tu wspinać? No, mogę. Już się wystraszyłem, że się nie mogę wspinać. Dobra, jest i przejście. Oczywiście ja miałem na myśli portal. Niom, niom, niom. I. Stąd przylazłem i muszę iść tutaj. Dobra. Wszystko pod kontrolą.
Guard me, brothers!
Okej, nikogo tutaj nie ma. Nie ma nikogo, dobrze. Aha, brama cały czas otwarta. No tak. No, nie otwarta. Kto mnie tu kłamie? Sio stąd, paskudo. O. Tak, tak. No, otwieraj się. No. Teraz się otworzyła. Bez problemu. No i jesteśmy w miasteczku. Znowu demony. Why?
There he is, the savior of Nosgoth.
Wszystko mnie atakują. Atakuje. Dobra, spadam stąd do zapisu gry. To będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Okej. Mamy grę zapisaną. Tutaj sobie zakończymy odcinek, bo i tak już trwa dość długo. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie jakiś fajny komentarz, byłbym wdzięczny. Łapkę w górę też możecie dać, a jeżeli chcecie więcej materiałów ode mnie, to oczywiście subskrypcja, zachęcam do tego bardzo serdecznie. To wszystko z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.